Przyjrzyjcie się uważnie temu człowiekowi, bo ten widok może być dla was bolesnym zderzeniem z rzeczywistością. To nie jest emerytowany zawodnik sumo, ani parodia aktora. To Steven Seagal, ten sam twardziel, którego w latach 90. czciliście jak Boga na zdartych kasetach VHS. Dzisiaj po tamtej legendzie została jedynie otyła sylwetka, groteskowo farbowane na czarno włosy i desperacka ucieczka w objęcia rosyjskiej polityki. Jak to możliwe, że szanowany mistrz Aikido zmienił się w smutny żart, o którym świat wolałby jak najszybciej zapomnieć? Zostańcie ze mną do końca, bo dzisiaj bezlitośnie obnażymy brudną prawdę o najbardziej spektakularnym i żenującym upadku w historii Hollywood. Aby zrozumieć skalę tego upadku, musimy cofnąć się do czasów, gdy Steven Seagal był autentycznym fenomenem, a nie internetowym memem. W latach 70., podczas gdy większość przyszłych gwiazd kina akcji pompowała mięśnie na siłowniach, on w Japonii zdobywał prestiżowy siódmy dan w Aikido. Seagal wniósł na ekrany coś zupełnie nowego, co odróżniało go od naoliwionych bicepsów Schwarzeneggera czy Stallone'a. Jego styl walki nie polegał na brutalnej sile, lecz na chłodnej, chirurgicznej precyzji łamania kości i stawów. Biła od niego aura tajemniczości i autentycznego zagrożenia, która sprawiała, że wierzyliśmy w każdy jego ruch na ekranie. To nie była gra aktorska, to była demonstracja zabójczej skuteczności, której Hollywood desperacko potrzebowało. Jego unikalny potencjał dostrzegł Michael Ovitz, ówczesny Bóg Hollywood i jeden z najpotężniejszych agentów w branży. Legenda głosi, że Ovitz założył się, iż jest w stanie uczynić gwiazdę filmową z każdego, kto ma odpowiednią charyzmę. Kiedy Seagal wszedł do jego biura w nienagannym czarnym garniturze, z tą swoją kultową kitką i niepokojącym spokojem, los zakładu był przesądzony. Ovitz natychmiast wyczuł w nim to coś, czego nie można nauczyć w żadnej szkole aktorskiej – magnetyczną prezencję. To nie był typowy mięśniak, ale elegancki zabójca, który samym spojrzeniem potrafił zdominować pomieszczenie. Hollywoodzki agent wiedział, że właśnie znalazł żyłę złota, która wkrótce przyniesie miliony. W 1988 roku hazardowa zagrywka Ovitza przyniosła spektakularne owoce w postaci filmu Niko ponad prawem. Seagal nie zadebiutował jako drugoplanowy osiłek, ale od razu jako główny bohater, mając u boku samą Sharon Stone. Publiczność, w tym miliony Polaków oglądających go na pirackich kasetach, oszalała na punkcie tego bezkompromisowego policjanta.
Szczyt jego potęgi nadszedł jednak w 1992 roku wraz z premierą Liberatora, gdzie u boku Tommy'ego Lee Jonesa stworzył kreację życia. Film zarobił fortunę i zdobył nawet nominację do Oscara, a Seagal oficjalnie dołączył do panteonu bogów kina akcji. Wydawało się, że ten człowiek jest nie do zatrzymania i że świat leży u jego stóp. Wraz z oszałamiającym sukcesem kasowym Liberatora Steven Seagal osiągnął status, o którym marzy każdy aktor w Hollywood. Stał się nietykalny, ale w tej branży nietykalność jest najniebezpieczniejszym narkotykiem. Zamiast cieszyć się pozycją króla kina akcji, Seagal uwierzył, że jego przeznaczeniem jest coś znacznie większego niż tylko łamanie rąk na ekranie. Uwierzył, że jest Mesjaszem, duchowym przewodnikiem, który ma prawo nauczać ludzkość, jak żyć. W 1994 roku, upojony własną wielkością, wymusił na wytwórni Warner Bros. Zgodę na wyreżyserowanie własnego projektu. Tak powstał film Na zabójczej ziemi, dzieło, które miało być jego opus magnum, a stało się jednym z najbardziej groteskowych pomników narcyzmu w historii kina. Już od pierwszych minut filmu widać było, że coś jest nie tak. Seagal nie chciał być już tylko twardym gliną z Chicago czy kucharzem z przeszłością w Navy Seals. W tym filmie postanowił wcielić się w rolę mistyka, ekologa i eksperta od materiałów wybuchowych, który nosi kurtki z frędzlami, niczym indyjski szaman i komunikuje się z duchami. To, co na papierze mogło brzmieć jak szlachetne przesłanie o ochronie przyrody, w wykonaniu Seagala zamieniło się w nieznośny festiwal arogancji. Widzowie, którzy zapłacili za bilety, oczekując dynamicznej akcji, krwi i adrenaliny, zostali zmuszeni do oglądania powolnego, pretensjonalnego dramatu, w którym Seagal więcej czasu spędzał na wygłaszaniu kazań niż na walce. To było jak pójście na koncert Metalliki i trafienie na wykład o segregacji śmieci. Absurd tej produkcji osiągnął apogeum w niesławnej scenie finałowej, która do dziś jest analizowana w szkołach filmowych jako przykład tego, jak nie robić kina akcji. Zamiast emocjonującego pojedynku z głównym złoczyńcą, w tej roli zmarnowany talent Michaela Caine'a, film kończy się sceną w Kapitolu Alaski, gdzie postać Seagala staje przed politykami i wygłasza monolog trwający blisko 4 minuty. 4 minuty czystego, niestrawnego bełkotu o zanieczyszczeniu środowiska, chciwości korporacji naftowych i duchowości. Aktor z kamienną twarzą pozbawioną jakichkolwiek emocji recytował banały tonem znudzonego nauczyciela geografii. Publiczność w kinach była w szoku. Ludzie wychodzili z sal, drapiąc się po głowach i pytając, czy on sobie z nas żartuje?
Krytycy filmowi nie mieli litości. Film został dosłownie zmasakrowany w recenzjach. Roger Ebert, jeden z najważniejszych krytyków w USA, nazwał go obraźliwym dla inteligencji. Co gorsza, film przyniósł Seagalowi jego pierwszą w życiu nagrodę, Złotą Malinę dla najgorszego reżysera. Gdyby upadek Seagala ograniczał się tylko do złych wyborów artystycznych, historia mogłaby potoczyć się inaczej. Ale problem leżał głębiej, w jego charakterze. Przez lata w Hollywood szeptano o jego trudnym usposobieniu, ale w połowie lat 90. te szepty zamieniły się w krzyk. Okazało się, że za wizerunkiem spokojnego mistrza Zen kryje się pospolity sadysta i tyran, który wykorzystuje swoją pozycję gwiazdy oraz umiejętności walki do znęcania się nad słabszymi i podwładnymi. Jeden z najbardziej wstrząsających incydentów miał miejsce na planie filmu Krytyczna decyzja w 1996 roku. Ofiarą padł John Leguizamo, szanowany aktor charakterystyczny znany z poczucia humoru i profesjonalizmu. Leguizamo wspominał później, że pierwszego dnia zdjęć Seagal wszedł na plan jak dyktator, zebrał całą obsadę i z śmiertelną powagą oświadczył: ja tu dowodzę. Wszystko, co mówię, jest prawem. Leguizamo, myśląc, że to żart mający rozładować napięcie, parsknął śmiechem. Reakcja Seagala była błyskawiczna i brutalna. Bez słowa ostrzeżenia podszedł do śmiejącego się aktora i z całej siły uderzył go łokciem w splot słoneczny, powalając go na ziemię. Leguizamo leżał na podłodze, nie mogąc złapać oddechu, podczas gdy reszta ekipy stała w osłupieniu. To wydarzenie pokazało prawdziwą twarz Seagala, małego człowieka, który musi używać przemocy, by wymusić szacunek, na który nie zasłużył. Jednak karma w świecie sztuk walki działa bezbłędnie. Jeśli szukasz guza, w końcu trafisz na kogoś twardszego od siebie. Dla Seagala tym kimś okazał się Gene LeBell, legendarny ojciec chrzestny judo. Człowiek, który w tamtym czasie miał już ponad 60 lat, ale wciąż był maszyną do zabijania. Incydent ten przeszedł do legendy jako moment największego upokorzenia Seagala. Podczas przerwy w zdjęciach Seagal głośno przechwalał się, że jego system aikido jest tak doskonały, iż uodparnia go na wszelkie duszenia. Twierdził, że nikt na świecie nie jest w stanie go uśpić. LeBell, słysząc te bzdury, spokojnie zaproponował: w takim razie spróbujmy. Seagal, pewny siebie, zgodził się. To, co stało się później, zniszczyło jego reputację twardziela raz na zawsze. LeBell błyskawicznie zaszedł go od tyłu i założył duszenie. Seagal próbował się bronić, szarpał, używał swoich słynnych trików, w tym uderzenia w krocze LeBella, ale stary mistrz judo ani drgnął. Ścisnął mocniej i w ciągu kilku sekund Steven Seagal, wielka gwiazda kina akcji, stracił przytomność i osunął się bezwładnie na podłogę. Ale to nie koniec.
Najbardziej upokarzający szczegół tej historii, potwierdzony przez wielu świadków, brzmi: w momencie utraty przytomności zwieracze Seagala puściły i wielki mistrz dosłownie narobił w spodnie na oczach kaskaderów. Kiedy się ocknął, nie był już niezwyciężonym bohaterem, był facetem w brudnych spodniach, który został pokonany przez emeryta. Jean LeBel dał mu lekcję pokory, której Seagal nigdy nie zapomniał, choć przez lata próbował zaprzeczać temu zdarzeniu, grożąc sądem każdemu, kto o nim wspomni. Jego tchórzostwo objawiło się ponownie w konfrontacji z inną legendą, Jean-Claude'em Van Dammem. Podczas imprezy w domu Sylwestra Stallone'a w Miami atmosfera była gęsta. Van Damme, zmęczony ciągłymi wypowiedziami Seagala w prasie, że skopałby mu tyłek, postanowił sprawdzić te słowa w rzeczywistości. Belgijski gwiazdor podszedł do Seagala i wprost wyzwał go do walki w ogrodzie. Wyjdźmy na zewnątrz i załatwmy to jak mężczyźni, powiedział Van Damme. I co zrobił nasz nieustraszony aikidoka? Zaczął się jąkać, wymyślać wymówki, że jest zbyt tłoczno, po czym dosłownie uciekł z imprezy. Van Damme wściekły pojechał za nim do nocnego klubu, ponownie rzucając wyzwanie. Seagal znów uciekł tylnym wyjściem. Sylvester Stallone podsumował to później krótko. Van Damme był dla niego za silny, a Steven chciał walczyć tylko wtedy, gdy przeciwnik był opłaconym kaskaderem. To wydarzenie ostatecznie potwierdziło. Seagal był mistrzem tylko wtedy, gdy scenariusz był po jego stronie. W prawdziwym życiu był tchórzem. Jednak fizyczna przemoc i tchórzostwo to tylko wierzchołek góry lodowej. To, co działo się za zamkniętymi drzwiami jego biura, ostatecznie zniszczyło resztki szacunku, jaki ktokolwiek mógł jeszcze do niego żywić. Podczas gdy na ekranie grał obrońcę uciśnionych kobiet, w rzeczywistości, jak wynika z licznych oskarżeń, był seksualnym drapieżnikiem, który traktował aktorki jak swoją własność. Już w 1991 roku pracownice Warner Bros. Oskarżyły go o molestowanie, ale najgłośniejsze historie wypłynęły później, tworząc obraz człowieka zdegenerowanego przez władzę. Jenny McCarthy, gwiazda lat 90., opowiedziała wstrząsającą historię z castingu do Liberatora 2. Seagal, siedząc na kanapie, zażądał od niej, by się rozebrała, mimo że scena w scenariuszu tego nie wymagała. Gdy odmówiła, kazał jej się wynosić. Jeszcze bardziej obrzydliwą sytuację opisała aktorka Portia de Rossi. Podczas przesłuchania w biurze Seagala mistrz zaczął mówić o tym, jak ważna jest chemia poza ekranem, po czym bezczelnie rozpiął rozporek na jej oczach. Te historie to nie są pojedyncze incydenty. To systematyczny wzorzec zachowania człowieka, który myślał, że czarny pas daje mu prawo do brania wszystkiego, na co ma ochotę. W branży filmowej szybko zyskał status trendowatego, kogoś, z kim żadna szanująca się kobieta nie chciała zostać sam na sam w pokoju.
Jakby tego było mało, Seagal zdołał zrazić do siebie ogromną część widowni swoimi rzekomymi rasistowskimi i ksenofobicznymi komentarzami. Kaskaderzy pracujący na jego planach wielokrotnie wspominali, że Seagal traktował ludzi z Ameryki Łacińskiej czy imigrantów jak obywateli drugiej kategorii. To właśnie ta arogancja i brak szacunku dla różnorodności sprawiły, że latynoska publiczność, która kiedyś go uwielbiała, zaczęła się od niego odwracać. W Hollywood plotki rozchodzą się błyskawicznie. Wkrótce Seagal nie był już postrzegany tylko jako gasnąca gwiazda, ale jako człowiek radioaktywny, niebezpieczny, nieprofesjonalny i niemożliwy do współpracy. Jak powszechnie wiadomo, Hollywood nie wybacza porażek, ale ma też bardzo krótką pamięć, jeśli w grę wchodzą pieniądze. Po katastrofie na Zabójczej Ziemi producenci uznali, że Seagal zasługuje na jeszcze jedną szansę, pod warunkiem, że wróci do tego, co potrafi najlepiej. Łamania karków bez zbędnego gadania. Tak w 1995 roku powstał Liberator 2, Under Siege 2, Dark Territory. Na papierze wyglądało to na pewny zakład. Powrót do roli Casey'a Rybacka, tym razem w pędzącym pociągu, miał przywrócić mu tron. Film zarobił przyzwoite pieniądze, ale magia bezpowrotnie prysła. To, co w pierwszej części było świeże i ekscytujące, tutaj wydawało się wtórne i wymuszone. Krytycy kręcili nosami, nazywając film przewidywalnym, a fani wychodzili z kin raczej wzruszając ramionami niż wiwatując. To był pierwszy sygnał alarmowy. Król nie był nagi, ale jego korona zaczęła rdzewieć. Rok 1996 przyniósł moment, który dla wielu fanów był szokiem, a dla hejterów powodem do satysfakcji. W filmie Krytyczna decyzja, Executive Decision, publiczność była przekonana, że idzie na kolejny film akcji ze Stevenem Seagalem w roli głównej. Tymczasem wydarzyło się coś niesłychanego. Jego postać ginie w pierwszych 10 minutach filmu, wysysana z samolotu podczas ryzykownej akcji. To był brutalny, symboliczny policzek. Wyobraźcie sobie człowieka, który miał być następcą Stallone'a, a zostaje wyeliminowany z fabuły, zanim akcja na dobre się rozkręciła, oddając pole Kurtowi Russellowi. Choć oficjalnie mówiono o szokującym zwrocie akcji, w kuluarach szeptano, że była to forma pokuty za jego wcześniejsze wybryki i przekroczenie budżetu. Dla jego wizerunku był to cios nokautujący. Seagal przestał być gwarantem przetrwania, stał się zbędnym elementem. W tym samym roku próbował jeszcze ratować sytuację filmem Nieuchwytny, gdzie połączono go z komikiem Kenenem Ivory Wayansem w konwencji Buddy Cop. Miało być zabawnie i dynamicznie, ale wyszło drętwo i nudno. Między aktorami nie było żadnej chemii, a mistrz Aikido wydawał się ociężały i znudzony własną rolą.
Film przeszedł bez echa, znikając w mroku zapomnienia szybciej niż popcorn w sali kinowej. Dziś prawie nikt o nim nie pamięta, a ci, którzy pamiętają, woleliby zapomnieć. Obecność Seagala na ekranie zaczęła kojarzyć się z czymś nieświeżym, jak odgrzewany kotlet, który stracił cały swój smak. Ale ostateczny cios, ten przysłowiowy ostatni gwóźdź do trumny jego kinowej kariery, nadszedł w 1997 roku wraz z premierą W morzu ognia, Fire Down Below. Ten film miał wszystkie składniki katastrofy. Seagal ponownie spróbował połączyć rolę twardziela z aktywistą ekologicznym, ale tym razem dodał do tego grę na gitarze i śpiewanie piosenek country. Widok ubranego w skórzaną kurtkę agenta federalnego, który tłucze ludzi, a chwilę później smętnie brzdąka na gitarze, był po prostu groteskowy. Krytycy nie zostawili na produkcji suchej nitki, a widzowie głosowali nogami, omijając kina szerokim łukiem. Jeden z recenzentów napisał wprost, że zasnął na ostatnie pół godziny filmu, co idealnie podsumowuje poziom emocji, jakie Seagal był w stanie wtedy wykrzesać. Złote maliny sypnęły się lawinowo, nominacje za najgorszy film, najgorszego aktora, a nawet najgorszą piosenkę. To był koniec. Werdykt pod koniec lat 90. był bezlitosny. Czas Stevena Seagala jako magnesu kasowego dobiegł końca. Potwierdzenie tego faktu przyszło w 1998 roku, kiedy film Patriota spotkał los najgorszy z możliwych dla gwiazdy tego formatu. W Stanach Zjednoczonych film nawet nie trafił do kin. Został wydany bezpośrednio na kasety wideo i DVD. To był upadek z Mount Everestu prosto do rowu. Człowiek, który dekadę wcześniej otwierał szampana z szefami największych wytwórni, teraz leżał na półkach wypożyczalni obok tanich horrorów klasy C. Hollywoodzki sen zmienił się w koszmar direct to video, z którego Seagal już nigdy się nie obudził. Początek lat 2000 to okres, w którym Steven Seagal ostatecznie osiadł na mieliźnie taniego kina domowego, tworząc własne, smutne uniwersum filmów klasy B. Przez blisko dwie dekady zalał rynek serią produkcji tak wtórnych i generycznych, że ich tytuły W stronę słońca, Zatopieni, Poza zasięgiem można by wymieniać losowo, a nikt nie zauważyłby różnicy. Schemat był niemal komiczny. Budżet na poziomie reklamy proszku do prania, fabuła pisana na kolanie i Seagal, który pojawiał się na planie tylko na tyle długo, by można było wkleić jego twarz na okładkę DVD. Przez chwilę to działało. Wypożyczalnie wideo i kosze z przecenami w supermarketach utrzymywały jego nazwisko przy życiu, ale jakość tych dzieł była obrazą dla kinematografii.
Jednak to nie niska jakość scenariuszy była najgorsza, lecz porażające lenistwo samej gwiazdy. Fizyczny upadek Seagala stał się bolesny do oglądania. Jego niegdyś smukła sylwetka zmieniła się w ociężałą bryłę, którą próbował ukrywać pod wielkimi czarnymi płaszczami, nawet w scenach kręconych w tropikach. Fani sztuk walki z przerażeniem obserwowali narodziny nowego stylu, fotelowego aikido. W wielu filmach z tego okresu Seagal dosłownie siedzi na krześle podczas walki, machając rękami i pozwalając, by kaskaderzy sami rzucali się na podłogę. Krytycy i widzowie szybko zauważyli też inny żenujący proceder – nadużywanie dublerów. Doszło do absurdu, w którym dublerzy zastępowali go nie tylko w scenach kaskaderskich, ale nawet w ujęciach wchodzenia po schodach czy stania tyłem do kamery. Widzowie płacili za Seagala, a dostawali jego plecy grane przez kogoś innego. W tym morzu byle jakości zdarzył się jeden krótki moment przebłysku. W 2010 roku Robert Rodriguez, miłośnik kina Grindhouse, obsadził go w filmie Maczeta. Seagal zagrał tam czarny charakter, Torresa, i po raz pierwszy od lat trafił na duże ekrany. Było w tym coś z gorzkiej ironii losu. Człowiek, który kiedyś był nadzieją kina akcji, został zredukowany do roli drugoplanowego złoczyńcy w parodii gatunku, który sam pomagał tworzyć. To był dziwny moment domknięcia koła. Jednak nawet to nie wystarczyło, by wskrzesić jego karierę. Po 2010 roku Seagal wrócił do taśmowej produkcji Gniotów, coraz bardziej odrywając się od rzeczywistości. Jego ostatnia odnotowana rola filmowa miała miejsce w 2019 roku. Od tego czasu praktycznie zniknął z ekranów, jakby po cichu spakował walizki pełne łatwych pieniędzy z rynku wideo i wycofał się tylnymi drzwiami, zostawiając za sobą jedynie niesmak i kompilacje na YouTubie wyśmiewające jego nieudolność. Wielki mistrz, który miał rządzić Hollywood, skończył jako król kosza z przecenami. Kiedy Hollywood ostatecznie zatrzasnęło przed nim drzwi, a amerykańska publiczność uznała go za toksycznego, Seagal wykonał najbardziej groteskowy zwrot w swojej karierze. Zamiast odejść z godnością na emeryturę, postanowił poszukać uwielbienia tam, gdzie standardy moralne są znacznie niższe, w objęciach autorytarnych reżimów. Odwrócił się plecami do kraju, który dał mu sławę, i zaczął budować swój nowy wizerunek jako polityczny ekspert i przyjaciel wschodnich mocarstw. To była desperacka ucieczka przed rzeczywistością, w której stał się pośmiewiskiem, do świata, w którym wciąż traktowano go z udawanym szacunkiem. Jego relacja z Rosją i Władimirem Putinem to materiał na smutny dramat psychologiczny. W 2016 roku w świetle fleszy przyjął rosyjskie obywatelstwo z rąk prezydenta Rosji, stając się, jak wielu komentatorów to określiło, pożytecznym idiotą kremlowskiej propagandy.
Seagal ochoczo przyjął rolę specjalnego przedstawiciela do relacji humanitarnych, co w praktyce oznaczało bycie maskotką na politycznych wiecach. Widok otyłego aktora ubranego w dziwaczne stroje przypominające chińskie szaty, który w rosyjskiej telewizji poucza Amerykę o moralności, stał się symbolem jego ostatecznego odklejenia od rzeczywistości. Ale Rosja to nie wszystko. Seagal posunął się jeszcze dalej, wręczając samurajski miecz prezydentowi Wenezueli, Nicolasowi Maduro, człowiekowi oskarżanemu o doprowadzenie swojego kraju do ruiny. Ten obrazek obiegł świat, wywołując falę zażenowania i wściekłości. Człowiek, który w filmach Nico czy Wygrać ze śmiercią walczył z korupcją i niesprawiedliwością, w prawdziwym życiu stał się dworzaninem dyktatorów. Te polityczne wycieczki sprawiły, że dla zachodniego widza przestał istnieć jako artysta. Dziś, gdy jego nazwisko pojawia się w mediach, to nie w kontekście kina, lecz jako przykład upadłej gwiazdy, która sprzedała swoją legendę za garść rubli i chwilę uwagi. Steven Seagal miał wszystko, by stać w jednym rzędzie ze Stallonem i Schwarzeneggerem jako nietykalna ikona kina. Miał talent, unikalny styl i charyzmę, której zazdrościło mu pół Hollywood. Jednak historia jego życia nie jest opowieścią o pechu, lecz o gigantycznej, niszczącej arogancji. To jego ego, brak szacunku do ludzi i niezdolność do jakiejkolwiek zmiany sprawiły, że z mistrza stał się internetowym żartem i smutnym cieniem samego siebie. Upadł nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że on uznał się za ważniejszego od świata. A wy? Jak zapamiętacie Stevena Seagala? Czy wciąż widzicie w nim twardziela z kucykiem, który łamie ręce złoczyńcom? Czy może już tylko otyłego celebrytę, którego wstydzicie się oglądać? Zostawcie komentarz poniżej. Chcę poznać zdanie prawdziwych fanów kina akcji. Jeśli podobała się Wam ta brutalnie szczera analiza, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo przed nami jeszcze wiele upadłych legend do omówienia.